Witajcie kochani. Dzisiaj sobie przetestujemy nowego Tigera. Dariusz Michalczewski. Zobaczymy, jaki smak. Już czuję zapach limonki. Bardzo słodki, energetyczny napój z cytryną i witaminami. No i oczywiście limonką. Orzeźwia pragnienie i jest naprawdę smaczny. Możecie sami sobie go wypróbować. Zachęcam do takiego przetestowania u siebie w domu. Zobaczycie, może Wam zasmakuje i powiecie, który jest Wasz ulubiony smak. Do zobaczenia. Do następnego filmiku. Cześć!